Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego Mihawk nie ma załogi? Od początku mangi zawsze działał sam, nawet kiedy dołączył do Cross Guild, nadal nie ma ludzi pod sobą. A przecież to pirat i to nie byle jaki. Kaido, Shanks, Luffy, każdy z nich ma ekipę, więc o co chodzi? Jeśli lubisz ciekawostki z anime, zaobserwuj mnie, możesz też postawić mi kawę. W S B S-ie sto osiem Oda napisał, że Mihawk został kiedyś zdradzony i to może tłumaczyć, dlaczego odciął się od ludzi. Po tamtym momencie zaczął ścigać marynarzy. To nie było piractwo z własnego wyboru, po prostu tak go zaczęto postrzegać. On nigdy nie poluje na skarby, nie szuka One Piece, nie płynie w stronę Raftelu, ma tylko jeden cel – walczyć z najlepszymi i tak został najlepszym szermierzem świata. Kiedyś jego rywal to Shanks. W Marineford rzucił się na Białobrodego, tylko po to, żeby sprawdzić, ile ten ma mocy. A poza tym siedzi na swojej wyspie, czyta książki albo dla zabawy niszczy takich jak Don Krieg. Nigdy nie potrzebował załogi, bo nigdy nie miał celu, który jej wymagał, a do Cross Guild dołączył, żeby w końcu mieć spokój. Mihawk to samotnik z wyboru, bo jego droga to droga walki. Chyba wszyscy czekamy na jego walkę z Zoro.